No czas już chyba naszą tyminkową przenieść z powrotem do samca. Jest oddzielona już no, pewno trzy tygodnie, może nawet miesiąc, co wtedy samiec znowu ją pobił. I to tak dziwnie, dlatego że to już było praktycznie po lęgach. Nie mam zielonego pojęcia, co tam się stało, co się zadziało, że właśnie samczyk zaczął znowu ją ganiać i bić. No tak widocznie to bażanty mają. Hmm, przeniosę też, może nie tylko dlatego, że czas najwyższy, ale tą wolierkę już jak gdyby zacząłem zajmować przez małe bażanciki. Zebraliśmy je, bo one do tej pory były z sebrytkami. Zresztą one się w ogóle kluły razem z sebrytkami, bo to w, w jednym inkubatorze jajka trzymaliśmy. No ale teraz widzę, że te sebrytki troszeczkę jak gdyby, no chyba prędzej podrosły i gdzieś ganiają nam te bażanciki, kurde, i tak wczoraj czy przedwczoraj widziałem jeden już taki martwy leżał. Nie wiem, co się dzieje. Dosyć dużo one są, już mają no, na pewno pięć sześć tygodni, więc takie już podrośnięte, zresztą to już widać. A patrzę, że leży i tak, no nie wiem, czy czasem nie wina właśnie sebrytek. One gubią piórka, że to widać, o tutaj wyraźnie będzie na tym maluszku widać. Po prostu ten puch z nich już wychodzi, rosną nowe piórka. I jeśli on ma takie odsłonięte właśnie te plecki, ten cały ten kark, zresztą tak jak tu widać u tego drugiego, no troszeczkę może bardzo przybliżyłem, to po prostu te sebrytki dziobią. Dziobią być może właśnie przez to, bo tam nie widać, że był zadziobany, bo żeby był zadziobany, to bym wiedział, że na sto procent tego jest przyczyna, natomiast tak no widzę, że leży i tak mnie to zastanawia. Może właśnie przez to, że mają odsłoniętą tą skórkę, to tak te ich trochę atakują. Także dzisiaj żeśmy zebrali właśnie te bażanciki. To są, no może nie najmłodsze, nie najmłodszy rzut, że tak powiem. Mam jeszcze pod lampeczką, w pudełku jeszcze mam takie dwutygodniowe. Myślę, że też takie statki jak tutaj, tak z dziesięć do dwanaście sztuk bażancików. To między innymi są i uszaki, i srebrzyste, i złociste, bo te w zasadzie miałem. Także jeszcze będę miał takie starsze nieco. No ale tu zacząłem mówić o, o bażantach, natomiast tak jak powiedziałem, trzeba przenieść naszą samiczkę. A tu mamy tyminka, jej kawalera. Bardzo spokojny ptaszek. Czasami się zastanawiam, jak on może atakować tą samiczkę, jak on tak ją bije. Kiedy naprawdę tu się wejdzie do wolierki, od razu zaskakuje z grzędy i podchodzi praktycznie do samych kolan.
No będę musiał, tak jak mówiłem wcześniej, przynieść już tą samiczkę do tego, że woliera jest już zajęta przez właśnie bażanciki młode. No i troszkę powiem szczerze, że obawiam się, nie? Żeby się nie okazało, że znowu za dzień, dwa, czy powiedzmy nawet tydzień, wydarzy się znów taka sytuacja, że zacznie ją atakować, chociaż już no nie jest już ten okres taki właśnie lęgowy. Samiczka zniosła jedno jajko tylko. Ale może dlatego, że zaczęła, potem była pobita, więc już tych jajek nie, nie znosiła. Jajko oczywiście było niezalężone, no trudno, żeby było, skoro uciekała od samca. Także no nie bardzo te lęgi się udały w tym roku. No myślę, że w przyszłym roku, kiedy już no dorosną w sumie, on też jest taki gówniarz dwuletni. Samiczka również dwuletnia, młoda, więc no, że jajka znosi, to nie znaczy, że jest dorosła i tak mi się wydaje, że muszę po prostu do siebie dorosnąć. Także idę po samiczkę, wrzucimy i chwilę popatrzymy, co się będzie działo. A samiczka pierwsze kroki, jakie zrobiła, to czmychnęła do swojej budy. Wbiła się tam głęboko, głęboko. Nie wiem, czy ją tutaj będzie dobrze widać. <laughs> No samczyk jak samczyk. Niewzruszony siedzi na samej górze. Niespecjalnie widziałem, żeby tam reagował. No zobaczymy. Zostawię ich tutaj już samych i zajrzymy jutro, no bo dzisiaj podejrzewam, że niewiele się będzie działo.